W końcu ulubiony film, czyli kolejne pakowanie. Tym razem pakujemy się do Paryża i pakujemy się do samolotu tylko w bagaż podręczny, a mój plecak to właśnie ten oto z Temu. Wiralowy, chociaż to nie jest chyba ten dokładny model, bo wydaje mi się, że nie jest on taki super i ogólnie ja go kupiłam za trzydzieści pięć złotych. No niestety dużo jak na to, że kupowali je dużo taniej i też jako pierwszy użytkownik, ale no niestety nie umiałam zrobić tego w sumie jakoś inaczej. Ale otwiera się on oczywiście tak, jako taka walizka. No i tutaj muszę zmieścić wszystkie moje rzeczy. Generalnie serio jestem ciekawa, czy mi się zmieszczą te wszystkie rzeczy, bo razem z butami wychodzi tego bardzo dużo i jeśli miałabym schować tutaj żakiet, to pewnie mi się ten plecak nie zmieści, także będę musiała go pewnie ubrać od razu na siebie. Ale dobra, otwieram go i będę pakowała najpierw moje doły, czyli spódniczki. I pierwsza spódniczka to jest taka szara z Zary, a druga taka yy, beżowa, też z Zary. No i dobra, to musimy teraz tutaj włożyć. A i ogólnie jest jeszcze coś takiego, żeby zwijać te rzeczy. Ja generalnie chcę to sprawdzić, czy zwijane rzeczy będą więcej zajmowały miejsca, czy mniej. Mi się wydaje szczerze, że niektóre trochę więcej, więc na razie to pakuję swoim sposobem. No i tak, yy, a, zacznijmy od czegoś śmiesznego, czyli to, że te buty to nie są jedyne buty, które tutaj muszą się znaleźć, muszą być tu. Jak mam to zrobić? Nie wiem, proces jest taki, że nie zabieram praktycznie żadnych kosmetyków. Zabieram tylko, wiecie, jakieś typu pasta czy coś takiego e, i to będzie wszystko w tym małym woreczku i to tyle, bo z makijażowych rzeczy zabieram tylko tusz do rzęs, więc on mi nie zabierze dużo miejsca, także no skupiam się głównie tylko na ciuchach, bo po prostu no mam mnóstwo stylówek, ale muszę to jakoś tutaj zmieścić, a nie wiem jak mam to zrobić, żeby włożyć te szpilki, bo ja po prostu muszę je ze sobą zabrać, bo inaczej mój outfit <laughs> nie będzie ładnie wyglądał. Dobra, jako następną rzecz to mam tą sukienkę, bo ona też zajmie trochę miejsca, a na pewno <laughs> musi się tutaj znaleźć. No i powiem tak, jest już ciężko, bo nie no, nie ma szans, że ja tutaj spakuję te buty. Serio, ten plecak po prostu... Nie wiem. Ja muszę spakować dwie pary butów. Jak ja mam to zrobić? Już ten żakiet, to ja już nawet tego nie próbuję, jakby on już idzie do tego, że ja po prostu w nim jadę. I będę po prostu jechać w ekskluzywnym żakiecie, w samolocie i tyle. Bo naprawdę. Dobra, teraz t-shirty. To są w ogóle wszystkie jeszcze nowe rzeczy. Praktycznie wszystko jest tutaj nowe, bo wszystko było kupowane na wyjazd, to kupowałam dzisiaj. To jest zwykły biały t-shirt, ale do tych spódniczek.
I chyba jednak będę zaraz testowała metodę zwijania, bo ciężko to widzę. A tutaj oczywiście must have bluzka. No i tak, już pokazuję, jak to się prezentuje. Plecak jest pełny. No generalnie nie żeby coś, ale <laughs> jak ja to zamknę, to to już jest takie. Więc no ciuchy tutaj schowam, ale butów nie ma szans. Dobra, więc przyniosłam rzeczy, które dalej są do zapakowania, czyli no niestety, ale muszę tutaj wrzucić jeszcze torebkę. Torebka nie jest y, duża, ale, ale no. I co? I w teorii to miałam zapakować tutaj te ogromne buty i te ogromne szpilki. No i nie wrzucam tego, bo mi się pobrudzą wszystkie rzeczy. Ale no jakbym miała to wrzucić, to nawet bym tego nie zamknęła. Więc nie wiem co teraz. Ech, nie chcę rezygnować z tych szpilek, bo one są takie śliczne, a ja ich normalnie nie noszę nigdzie, więc chciałabym je chociaż zabrać do tego Paryża. Także no. <laughs> Nie mam pojęcia, co teraz zrobić. Jeszcze tutaj muszę schować jakąś piżamę, ręcznik. To są na razie same outfity. Ja nie wiem. O, tutaj są jeszcze moje piękne kwiatki. Szczerze zaczynam się też zastanawiać, czy przypadkiem ten plecak, czy przypadkiem mój plecak, który mam, taki też zwykły, który miałam w Londynie, nie jest w ogóle pojemniejszy, bo ja autentycznie zapakowałam tutaj tylko jakieś bluzki, spódniczki, a on jest pełny. No lipa, trochę lipa. E, kolejną rzeczą jest ręcznik, zaraz jeszcze wyjmę piżamę, beret i no co, będę musiała teraz znaleźć jakąś super taktykę, żeby po prostu to schować już. W... Załóżmy, że pojadę w mokasynach. To musiałabym schować tutaj konwersy i te szpile. Nie wiem, czy to jest możliwe, ale musi być możliwe, ponieważ ja się nigdzie bez tych butów nie wybieram. I koniec, kropka. Piżama oczywiście też Paryż. Jest to piżama z serii Emily in Paris. E, ona jest z Sinsaya i nie, nie kupiłam jej akurat specjalnie na podróż do Paryża. Po prostu chciałam ją kupić i nie jest taka ładna, jak sobie wyobrażałam. No ale skoro już jest y, Paryż, no to muszę ją oczywiście tam zabrać. Także kolejna rzecz leci do plecaka. Teraz jednak zrobimy test, jak zwinę tę sukienkę w takie, no w takie coś. I zobaczymy, czy to zajmie mniej miejsca. Dobra, mam taki pomysł, jako że tutaj jest taka przegródka na laptopa, to tutaj schowam piżamę i ręcznik szybko schnący, tak żeby to też nie było za grube. Tak delikatnie, żeby się po prostu jakoś mieć miejsce, serio. Ręcznik udało mi się zawinąć w takie coś, aczkolwiek to nie miało tak wyglądać, bo chciałam to schować gdzie indziej. Ale jakbym to włożyła może do tej przegródki tu, której właśnie się to nie mieści, Mieści się do tej, ale no to mi będzie też tutaj znowu takie dość wypukłe, więc nie będę mogła zamknąć tu, więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Jeszcze bardziej to zwinąć, generalnie no już nie potrafię. Albo zrobić to jeszcze jakieś kwadraty. Nie wiem. Naprawdę, nie wiem, naprawdę jest duży problem z tym pakowaniem tym razem. Jakoś generalnie nie mam e, problemów z pakowaniem do tego Londynu, na luzie się zapakowałam, ale jednak tutaj są takie stylówki, że no serio, ciężko jest, a nie chcę po prostu z niczego zrezygnować, więc muszę to jakoś znaleźć, nie wiem, filmiki zaraz sobie poszukam na TikToku, na YouTubie, wszędzie, po prostu jak się zapakować, żeby to się tutaj zmieściło.
Więc generalnie mamy teraz jakieś kilka dni później od czasu, kiedy zaczynałam pakować się w ten plecak.
To
Ym, skończyło się na tym, że no rzeczywiście średnio szło mi to pakowanie i jakby nie mogłam tego wszystkiego upchać, a teraz jest jeszcze więcej tych rzeczy i jakby dzisiaj jest e, sobota, dwudziestego dziewiątego czerwca, a jedziemy pierwszego lipca. No także są to dwa dni przed wyjazdem, czyli dzisiaj już jest taki termin, gdzie no serio się będę pakować, pakować. Ja tak w sumie najczęściej robię, więc y, trochę bez sensu zaczęłam się tak szybko pakować, bo jeszcze miałam takie, że luz i tak dalej, więc dzisiaj e, musimy to wszystko skończyć.
Generalnie wcześniej nie przeszłam nawet do żadnych kosmetyków. Nie wszystko tutaj jest oczywiście do zabrania. Tutaj są na przykład jakieś opaski, które jeszcze chcę przejrzeć, czy coś z tego będę zabierała. Tak samo tutaj pomadki. Zastanawiam się, które wziąć, więc będę jeszcze robiła jakiś tekst, testing. Ale tutaj przygotowany jest woreczek i to jest w sumie jedyna taka jakby kosmetyczka, serio, którą zabieram, bo nie potrzebuję, to są właściwie serio wszystkie kosmetyki, czyli tak naprawdę kosmetyków tu nie widać zbytnio. Tutaj jest mój jedyny kosmetyk, który będę używać, to po prostu tusz do rzęs, a reszta rzeczy, no to będzie yy, niepotrzebna mi jest po prostu teraz. Ja nie będę brała na te dwa dni jakieś yy, nie wiadomo bezsensownych kosmetyków, których i tak pewnie nie użyję, bo będę zbyt zafascynowana yy, innymi rzeczami. Więc generalnie oprócz tych wszystkich rzeczy, które pokazywałam wcześniej i tutaj jeszcze wszystko nie jest ułożone, nie jest przygotowane, ale po prostu wszystkie te rzeczy są i oprócz tego tutaj jeszcze musiałam wyjąć jedne klapki, tu jest jeszcze kurtka przeciwdeszczowa, to właściwie do spakowania nie jest, bo to jest case na zmianę. Tutaj kokardki to możliwe, że pokazywałam, buty już akurat były pokazywane, tam są jeszcze konwersy, ładowarka, ale ona tu przypadkiem akurat leży. Instax jeszcze, to jest akurat coś, czego nie pokazywałam i mam nadzieję, że ten Instax się tam zmieści. I jeszcze drugi aparat, taki do zdjęć normalnie.
Yy, I generalnie wydaje mi się, że teraz to wszystko, plus jeszcze te kosmetyki, co właśnie za chwilę zapakuję. No i tak poza tym to myślę, że nie ma tutaj jakoś yy, więcej co do mówienia. Ja po prostu to e, wszystko poupycham, spakuję tak w miarę, żeby to za chwilę jakoś się pomieściło. E, No i pokażę efekt końcowy, jak to wygląda, może go jeszcze zważę, jak to wszystko wypcham i pewnie jeszcze w poniedziałek będzie taki efekt ostateczny. No i mam nadzieję, że mi się zmieści po prostu na ten bagaż podręczny i wszystko e, pięknie mi się tutaj pochowa.